Marcin Majzner, biznesmen z wieloletnim stażem, założyciel Cupsell kropka p l, filantrop, twórca planu naprawy polskiej gospodarki imienia Marcina Majznera, myśliciel, człowiek o idealnie wyprasowanej koszuli. Tylko teraz prezentuje trzysta pięćdziesiąt lekcji biznesowych Marcina Majznera.
Co znaczy głębokość rynku? Jeżeli na twojej dzielni jest trzech ziomków, którzy kupują trawę lub koszulki, to znaczy, że głębokość rynku wynosi trzech potencjalnych klientów. Dla porównania, jeżeli na sąsiedniej dzielni jest aż dwudziestu ziomków, którzy kupują trawę lub koszulki, to znaczy, że głębokość rynku na twojej dzielni jest dużo niższa. Można powiedzieć, że rynek jest płytki. Dziękuję.
Informacje zawarte w tych lekcjach to raczej subiektywna opinia niż rzetelna wiedza i często nie zgadza się to z teoriami zawartymi w książkach. Wiedza z tych lekcji nie pomoże Ci zdać żadnego egzaminu, ale pozwoli Ci wygrać życie.